Przystań, przystań na chwilę, twoje życie tak szybko gna. Bóg ci daje aż tyle, ty mu serce daj. Przystań. Przystań.
Jest to święto młodzieży całej diecezji, więc nasz dom leży na terenie diecezji, nasz dom prowincjalny, więc nie mogło być tak, żeby młodzieży zakonnej tutaj zabrakło. <laughs> Dlatego tutaj jesteśmy.
Przystań, przystań na chwilę, twoje życie tak szybko gna. Bóg ci daje aż tyle, ty mu serce daj.
Czas myślę, że jest sprzyjający, bo już w zasadzie przededniu wakacji, kiedy różne plany są i różne kierunki, tak powiem, działania, a tu jest takie spotkanie, aby właśnie się zatrzymać, aby pomyśleć o życiu, o tym roku, który minął, albo o tych wakacjach, które przed młodzieżą jest, ale również, żeby tak zatrzymać się trochę w innym aspekcie duchowym i tak dalej, aby też, to jest z myślą również o przygotowaniu do tych Światowych Dni Młodzieży, które będą u nas w ojczyźnie naszej za 2 lata w Krakowie.
Jesteśmy na drugim przystanku, Przystań, Przystań dla młodych. Właśnie, jaka jest dokładna nazwa dzisiejszego przystanku? O tym nam opowie, mam nadzieję, kilka słów więcej ksiądz Zbigniew Gełdon z diecezjalnego Radia Głos.
Przystań, czyli Warsztaty dla Duszy. Taka jest oficjalna nazwa tego dzisiejszego spotkania, to już druga edycja. Wymyślona rok temu przez księdza biskupa Wiesława Śmigla, który chciał, by właśnie tu w Pelplinie poprzez spotkanie młodzieży też budować i pokazywać, że Kościół jest dobry, że Kościół jest pełen radości, że jest pełen młodości. I ideą warsztatów dla duszy jest zaproszenie młodych osób, też ambitnych, którzy chcą podzielić się swoimi umiejętnościami, swoimi talentami.
Ważne, że jest miła atmosfera.
Jesteśmy współorganizatorami tego przedsięwzięcia. Sam fakt, że ksiądz Zbyszek z Radia Głos jest całym spiritus movens tego wydarzenia, jeszcze bardziej nas absorbuje do zaangażowania w całe to dzieło przystani, ale i też po to my liczymy rzeczywiście na to, żeby młodzi, którzy zauważą, że jest radio diecezjalne w to zaangażowane, wiedzieli, że radio myśli też o tym pokoleniu.
A ty, kim jesteś? Jak się nazywasz?
Na pewno dla zabaw i dlatego, że ogólnie my tutaj przyjechaliśmy z księdzem Rafałem pomagać, rozkładać wszystko i ogólnie organizować to.
Pomóc,
Byłam z koleżanką Dominiką na warsztatach rękodzieła, a Julka z Julką były na
muzycznym.
Co się działo na tych warsztatach?
Nauczyłyśmy się z piosenek nowych.
Bo jak śmierć potężna jest miłość, a zazdrość jej nieprzejednana jak Szeol.
Robiłyśmy na nich takie serduszka z
na tronie i u baranka.
Takie, no i zawijałyśmy Słowa Boże metodą takie zawijania. Będziemy je rozdawać.
Chusty są w dwóch kolorach.
I można po nich pisać.
Białym i niebieskim. Można też dać kolegom, koleżankom poznanym, żeby podpisali.
Zagarnięte przez jedno serce, jedno serce najprostsze, najłagodniejsze. Tłumy, tłumy serc, zagarnięte przez jedno serce, jedno serce najprostsze, najłagodniejsze.
Tego wieczoru wystąpi zespół klerycki CIS, a także duży chór łączony zespołów Nieboskłonni, Na Cały Głos oraz Quo Vadis. Ponad 50 osób na scenie będzie zabawiało tutaj na przystani Króla Jana III Sobieskiego wszystkich, którzy do Pelplina przyjechali.
W ubiegłym roku zostałyśmy poproszone przez księdza Zbigniewa o przygotowanie dekoracji na pierwszą przystań. Wówczas wykonałyśmy właśnie tą latarnię, która stoi za nami oraz taką bramę Porta Fidei plus chrzcielnica, bo to był rok wiary. I od tego się zaczęła właśnie współpraca tutaj z Radiem Głos, z księdzem Zbigniewem. No i uczestniczyłyśmy rok temu w warsztatach i nasze siostry prowadziły diakony tańca. A w tym roku, ponieważ nam czas nie pozwalał, już nie uczestniczyłyśmy w warsztatach, natomiast teraz tutaj jesteśmy już, byłyśmy na mszy świętej i uczestniczymy dalej, czekamy na koncert na godzinę 20.
Nowością w tym roku jest warsztat filmowy, który ma pomóc w tym, by przygotować dobry materiał z przystani i zachęcać w przyszłym roku i w kolejnych latach młodzież by przyjechała do Pelplina.
Aby przyjechała jeszcze liczniej niż obecnie.
Dokładnie, ale muszę powiedzieć, że w tym roku mamy 200% więcej zgłoszeń. To dla nas jest wielka radość i wielka satysfakcja, bo mamy świadomość, że warto, że przystań się rozwija i chcemy, by na Pomorzu była taką kluczowym wydarzeniem dla młodzieży.